Kobiety takie jak Irena Bogatowa nazywano drapieżniczkami, łowczyniami bogatych mężczyzn i sukami. Wszystkie te słowa były prawdziwe. Irena już w liceum zrozumiała, czego chce od życia. Chciała bogatego męża, który spełniałby jej zachcianki i kaprysy, wybaczał wszelkie wybryki. Czasami żartowała, że los jej pisał, że wyjdzie za bogatego mężczyznę. W końcu nie na darmo nosiła nazwisko Bogatowa. Przyjaciele ułożyli o niej wiersz: Irena Bogatowa chce wyjść za bogatego mężczyznę. A kiedy poślubi bogatego mężczyznę, nie będzie już Bogatową. Te niedorzeczne wersy wirowały w głowie Ireny od samego rana. W przeddzień ślubu nie spała dobrze. Dziś spełniało się jej marzenie. Poślubi biznesmena Andrzeja Kowalskiego. Nie jest oligarchą, ale młodym i obiecującym człowiekiem. Niedawno wybudował luksusową restaurację nad morzem. Tu miało się odbyć ich przyjęcie weselne. Goście z wyprzedzeniem zameldowali się w najbliższym hotelu, który należał do najlepszego przyjaciela pana młodego, Stanisława. Wkrótce w pokoju panny młodej pojawiła się fryzjerka i wizażystka. Następnie w pokoju pojawiła się świadkowa Monika. Widząc pannę młodą, która na sesję zdjęciową ubrała się w jedwabny szlafrok, chlapnęła rękami, jaka ty jesteś śliczna. Następnie dziewczyna oceniła suknię ślubną, twoja suknia jest jak u Kopciuszka. I tak jak ona wychodzisz za księcia. Monika chciała dotknąć śnieżno-białego materiału, ale panna młoda nerwowo krzyknęła na przyjaciółkę, nie dotykaj. Pobrudzisz ją. To drogie. Monika cofnęła rękę, zaciskając usta z niechęcią. Nie zauważając jej reakcji, Irena kontynuowała, jesteś głupia, Moniko. Wierzysz w bajki. A ty nie? Dąsała się przyjaciółka. Ja wierzę tylko w magię pieniądza. Prychnęła Irena. Co ze mnie za kopciuszek dla ciebie? Przebyłam długą drogę, żeby wyjść za Andrzeja Kowalskiego. Wróżka mi nie pomogła. Irena rzeczywiście ciężko na to zapracowała. Po raz pierwszy zauważyła mężczyznę na konferencji, na której szukała dobrej pary. Andrzej spodobał jej się od pierwszego wejrzenia. Był przystojny i bardzo czarujący. Był właścicielem kilku kawiarni i restauracji, ale nie zamierzał na tym poprzestać. Irena podsłuchała rozmowę dwóch bogaczy, Kowalski daleko zajdzie. Wszystko, czego się dotknie, kwitnie.
W tym czasie Irena zdążyła się już dwukrotnie sparzyć na bogatych mężczyznach ze starszych rodzin. Najpierw był to właściciel firmy jubilerskiej, a potem polityk. Obaj rzucili dziewczynę po roku związku, nie chcąc rozstawać się ze swoimi żonami i dziećmi. Irena postanowiła więc zwrócić uwagę na młodszych biznesmenów. Może teraz Kowalski nie ma tyle pieniędzy, ile bym chciała, ale jeszcze wszystko przed nim. Postanowiła. No i przyjemniej byłoby się z nim przespać niż ze starymi ludźmi. Irena zaczęła uważnie śledzić życie Andrzeja. Przekupiła jego sekretarkę, by wiedziała, w jakich spotkaniach i imprezach bierze udział. Przestudiowała jego profil w mediach społecznościowych, dowiadując się, jakie filmy ogląda, jakie książki czyta. Jedyne, co było owiane tajemnicą, to jego przeszłość. Wydawało się, że Andrzej Kowalski wcześniej nie istniał. Nigdzie nie było ani słowa o jego rodzinie. Kobiecie to jednak nie przeszkadzało, świetnie. Nie będę musiała udawać grzecznej dziewczynki, gdy spotkam się z teściową i teściem. Kilka tygodni później, jakby przypadkiem, natknęła się na Kowalskiego na forum dla restauratorów. Dziewczyna ucięła sobie z nim pogawędkę. Irena była efektowną brunetką o jasnozielonych oczach. Zwróciła na siebie uwagę Andrzeja. Biznesmen uważał, że on i dziewczyna mają wspólne zainteresowania i gusta. Nie mógł sobie nawet wyobrazić, że wszystko, co mówiła Irena, było wcześniej starannie przećwiczone. Kilka kolejnych przypadkowych spotkań przerodziło się w randki, a pół roku później Andrzej oświadczył się Irenie. Być może nie zdecydowałby się na poważny krok tak szybko, ale kobieta popchnęła go do tego, mówiąc mu o swojej ciąży. Znalazła słaby punkt pana młodego. Andrzej mieszkał w domu dziecka i marzył o dużej, przyjaznej rodzinie. Irena postanowiła pokazać, że może spełnić jego życzenie. Tyle, że okłamała pana młodego. Ale wiedziała o tym tylko jej przyjaciółka Monika, która była w ciąży. To ona zamiast koleżanki pojechała do szpitala na badania moczu i krwi. Potem Irena pobiegła do narzeczonego i pokazała zaświadczenia od lekarzy. Monika nie mogła odmówić przyjaciółce, choć nie pochwalała tego pomysłu. Teraz zmarszczyła brwi, sukienka z gorsetem. Ale ty podobno spodziewasz się dziecka. Czy nie byłoby dziwnie pojawić się na weselu z gorsetem w talii? Jestem w trakcie porodu. Irena odparła. Nadal nie rozumiem, dlaczego to robisz.
Nie możesz wiecznie ukrywać, że nie jesteś w ciąży. Monika potrząsnęła głową. Kiedy wrócimy z podróży poślubnej, będę udawać, że straciłam dziecko. Ujawniła plan panna młoda, nie czując się absolutnie winna. Będę płakać i zranię się dla wiarygodności. Wyraz twarzy Moniki zmienił się. Zdajesz sobie sprawę, jak bardzo Andrzej będzie zraniony, prawda? On naprawdę spodziewa się dziecka. Nie wszyscy mężczyźni przygotowują się do roli ojca z taką wrażliwością. Naprawdę go zdenerwujesz. Próbowała dotrzeć do przyjaciółki. Irena zmarszczyła cienki nosek i spojrzała nieszczęśliwie na świadka. Monika, to dobrze, że on cierpi. To nas do siebie zbliży. Będzie mnie nosił na rękach. Nagle Irena krzyknęła i spojrzała gniewnie na fryzjerkę. Co ty robisz? Chcesz mnie zostawić bez włosów? To zostawię cię bez pracy. Uważaj. Fryzjerka spojrzała na fryzjerkę i wróciła do pracy. Irena spojrzała skrupulatnie na przygarbioną Monikę. Sukienka w ogóle nie wygląda tak, jak na tobie planowałam. Jest żałosna. Wyglądasz jak beczka i masz zniszczoną cerę. Właśnie dlatego nie chcę mieć dzieci. Monika poczuła się urażona, ale trzymała się z całych sił, by nie powiedzieć przyjaciółce o wszystkim, co się wydarzyło. A ty miałaś szczęście, że zaszłaś w ciążę z tym draniem. Potrząsnęła głową na Bogatową, patrząc z góry na przyjaciółkę. Bogatowa potrząsnęła głową, patrząc na swój manicurę i nie widząc, że jej przyjaciółka prawie się rozpłakała. Powinnaś była wyjść za bogatego mężczyznę, takiego jak ja. Kocham Pawla. Monika nie była bezpodstawnie zła. Wiesz, z ukochanym nie ma raju przed pierwszym deszczem. Zachichotała Irena. Monika odwróciła się do okna, kładąc ręce na brzuchu. Zrobiło jej się żal Andrzeja. Był miłym, życzliwym człowiekiem. Kiedy dowiedziała się, że ona i Paweł spodziewają się dziecka, Andrzej podarował im drogi wózek i mnóstwo pluszaków. Podczas gdy jej najlepsza przyjaciółka tylko krytykowała jej wybór. Nieustannie przypominała jej, że Paweł pracuje jako prosty robotnik budowlany. Nie powinnam była robić z ciebie świadkowej. Na zdjęciach stoisz dalej. Przecież świadkowa w ciąży wygląda co najmniej dziwnie. Kontynuowała Irena. A kogo innego byś wezwała? Odezwała się nagle Monika. Nie masz innych przyjaciół. Mistrzynie urody z trudem powstrzymywały śmiech. Monika, lepiej uważaj na swój język. Wybuchła Irena. Monika odparła, gdybym nie uważała, Andrzej już dawno dowiedziałby się, jaka z ciebie okropna osoba.
Rzucając te słowa, dziewczyna wybiegła z sypialni panny młodej. Nie wiedziała, co dokładnie spowodowało jej wybuch. Może były to hormony, może poczucie niesprawiedliwości wobec narzeczonego. A może po prostu była zmęczona byciem pionkiem w rękach Ireny. Monika nie miała pojęcia, jak szybko wszystko się zmieni. Andrzej Kowalski stał na samej krawędzi klifu, nie bojąc się spaść. Pod nim szalało morze. Mewy latały, gdacząc niespokojnie. Czasem nurkowały w morskiej wodzie, gdy wypatrzyły błyszczącą rybę. Dobrze pamiętał to miejsce. Często tu przychodził jako dziecko. Tutaj, na trawie, siadywał razem z mamą. Kładła na ziemi starą, znoszoną ceratę. Z wiklinowego koszyka wyjmowała smakołyki. Zwykle były to kawałki mięsa lub szarlotki, kanapki z wędliną i masłem obficie posmarowane chlebem, a także jabłka, gruszki i śliwki, które sąsiadka przyniosła im ze swojego ogrodu. Rzadziej były to orzechy, suszone owoce i słodycze. Mama zawsze jadła mało. Mówiła synowi, że nie lubi słodyczy, albo że już się najadła. Andrzej musiał dorosnąć, żeby zrozumieć, że mama kłamie. Ona też uwielbiała słodycze, ale wszystkie najpyszniejsze rzeczy dawała swojemu dziecku. Andrzej uwielbiał czas, kiedy siadał z mamą na klifie, a ona opowiadała mu cudowne bajki i ciekawe historie. Zazwyczaj dotyczyły one morza, syren, piratów i marynarzy. Pewnego dnia zapytał mamę, dlaczego tak bardzo kochasz morze? Zawsze patrzysz na horyzont, nie odrywając od niego wzroku. Kobieta uśmiechnęła się smutno i zawahała, jakby nie chciała powiedzieć prawdy. Potem westchnęła i spojrzała w zaciekawione oczy syna, głaszcząc go po głowie, nie mówiłam ci tego wcześniej. Twój własny tata był marynarzem. Najbardziej przystojnym i nieustraszonym marynarzem. Co się z nim stało? Czy nadal pływa? Chłopiec zapytał naiwnie. Zginął podczas sztormu, ratując członków załogi. Zaginął w akcji, powiedziała mama. Jego statek płynął do portu, przepływając między dwiema mieliznami, wskazała na nie, widziałam go stąd. Oby już nigdy nie wrócił do domu, ale lubię patrzeć na morski horyzont. Czasem wydaje mi się, że jak dłużej posiedzę, to zobaczę jego statek. Anna milczała przez kilka chwil.
Twój ojciec nazywał mnie Assol, która czekała i wypatrywała statku ze szkarłatnymi żaglami. Andrzej nie zadał sobie trudu, by zapytać, kim była Assol, uznając, że dowie się tego później. Zdawał sobie sprawę, że matka nie powinna zadawać zbyt wielu pytań. Siedzieli więc w milczeniu, skuleni razem, patrząc w dal. Gdy słońce zaczęło znikać za horyzontem, nastrój Andrzeja stale się pogarszał. Zdał sobie sprawę, że musi wrócić z matką do domu. Tam czekał na nich ojczym. Spokój i szczęście dobiegały końca. Moglibyśmy tu z tobą zamieszkać, zaproponował nagle Andrzej, gdy mama już zbierała resztki i układała je w warkocz. Ania roześmiała się, w namiocie? Nie. Zbudowałabym dla was dom. Anna uśmiechnęła się, wzięła dziecko w ramiona i pocałowała w czubek głowy. Jesteś bardzo podobny do taty. Obiecał to samo. Chciał zarobić pieniądze i zbudować dom nad morzem dla naszej trójki. Tylko nie miał czasu. Więc ja spełnię jego marzenie. Andrzej wypiął wojowniczo pierś. I wtedy nie będziemy musieli mieszkać z Jerzym. Mama stłumiła śmiech, patrząc na swojego rycerza. Wytarła dżem z jego wargi, wracajmy do domu, synu. Andrzej jeszcze wtedy nie wiedział, że ten wieczór będzie ostatnim, który spędzi z mamą. Nie wiedział, że tydzień później trafi do domu dziecka. Minęło wiele lat. Andrzej wrócił do miasta, a teraz znów tu przyjeżdżał. Do uczucia spokoju i pogodnego szczęścia dołączyła tęsknota. W końcu teraz też był tu sam. Irena nie znosiła takich miejsc, nie lubiła przyrody. Najlepszym odpoczynkiem były zakupy w drogich sklepach. Ale teraz coś się tu zmieniło. To miejsce należało teraz do Andrzeja. Kupił ziemię. Niedaleko morza była jego restauracja. W pobliżu budował dom. Będzie z widokiem na morze. Spełnił marzenie matki, szkoda, że o tym nie wiedziała. Za Andrzejem chrupnęła gałąź. Odwrócił się i zobaczył swojego najlepszego przyjaciela Stanisława. Nieporadnie stąpał w butach po gałązkach i szyszkach, wiedziałem, że cię tu znajdę. Stoisz nad urwiskiem i zastanawiasz się, czy skoczyć? Mam rację? Rozumiem cię, z taką narzeczoną też bym skoczył w otchłań wód. Andrzej potrząsnął głową, śmiejąc się z żartów przyjaciela, przestań. Stanisław i Irena nie mogli się znieść. Przyjaciel uważał Irenę za osobę kupiecką. Tylko że to już nie miało znaczenia. Andrzej nie mógł zostawić ciężarnej kobiety. Wiedział, jak to jest dorastać bez ojca.
Dziecko nie może powtórzyć jego losu. Chodź, panie młody, goście już przyjeżdżają. Klepnął przyjaciela po ramieniu. Twoja narzeczona wzbudziła spore poruszenie. Kiedy Stanisław i Andrzej podeszli do restauracji, zobaczyli Irenę. Postanowiła nie ukrywać się przed gośćmi aż do rozpoczęcia ceremonii. Panna młoda przechadzała się między nimi niczym gwiazda filmowa. Witała się z gośćmi, pozowała fotografom. Zauważywszy kieliszek szampana w rękach panny młodej, Stanisław wyraził niezadowolenie, coś ta pani w ciąży niespecjalnie pilnuje swojego zdrowia. Nie sądzę, żeby kieliszek szampana zaszkodził dziecku, zasugerował pan młody. Podszedł do panny młodej, która natychmiast rzuciła mu się na szyję. Andrzej, gdzie ty chodzisz? Nie mogę uwierzyć, że niedługo będziemy rodziną. Wszystko idzie idealnie. Tak jak sobie wymarzyłam. Ryknęła. Zaprosiłam prasę. To będzie świetna reklama dla twojej nowej restauracji. O naszym ślubie będzie się mówiło jeszcze długo. Andrzej wymusił z siebie uśmiech. Wydał sporo pieniędzy na uroczystość, choć zawsze marzył o cichym ślubie w rodzinnym gronie. Ale Irena chciała blichtru i blasku. Nalegała, by ślub połączyć z otwarciem restauracji. Chciała, aby jej wesele odbyło się tam, gdzie nikt wcześniej nie świętował. Panna młoda gorliwie dbała o to, by wszystko było na najwyższym poziomie. Pragnienie, aby jej ślub stał się wydarzeniem roku, stało się jej obsesją. Dlatego twarz panny młodej nagle poczerwieniała i wykrzywiła się, gdy zobaczyła kobietę, która nie pasowała do atmosfery, którą stworzyła. Znowu przyszła. Syczała Irena. To donikąd nie prowadzi. Gdzie ochrona? Po co im płacimy, skoro nie potrafią wygonić stąd żebraczki? Andrzej odwrócił się, żeby zobaczyć, o kim mówi jego narzeczona. Nagle zamarł w miejscu, nie mogąc znaleźć słów. Nieopodal stała kobieta w sile wieku. Miała na sobie starą sukienkę i wełnianą kurtkę z łatami. Nie była zła, ale nie była to rzecz, którą nosi się w restauracjach. Włosy miała siwe i rozczochrane. Tylko jej oczy były jasnoniebieskie, jakby wiek i trudy nie miały na nie wpływu. Irena szukała wzroku strażnika, narzekając mimochodem na narzeczonego, mówiłam, żeby dali tej kobiecie pieniądze i ją odesłali. Ale nie, ona wciąż wraca. Pewnie chce więcej pieniędzy. Tym włóczęgom nic nie wystarcza. A jeśli dziennikarze zrobią jej zdjęcie? Co za wstyd. Hej, ty. Machnęła ręką na strażnika. Chodź tu. Widzisz tę bezdomną?
Odgoń ją natychmiast. Ani mi się waż. Powiedział Andrzej stłumionym głosem. Nie waż się tknąć jej palcem. W tym momencie kobieta go zobaczyła. Zauważywszy, że gospodarz na nią patrzy, próbowała uciec. Andrzej jednak nie pozwolił jej uciec. Mamo! Krzyknął tak, że goście zaczęli się odwracać. Mamo! Irena sapała i próbowała przemówić narzeczonemu do rozsądku. Andrzej. Zamknij się. Oszalałeś? Zhańbisz nas. Ale Kowalski jej nie słuchał. Podbiegł do matki, która zamarła w miejscu. Mamo! Powtarzał. Nie mogę uwierzyć, że to ty. Kobieta zadrżała, z jej oczu popłynęły gorące łzy. Mój drogi Andrzeju. Myślałam, że chociaż raz cię zobaczę. Przepraszam, że zepsułam ci wesele. Andrzej przytulił ją mocno i przycisnął do piersi. Serca matki i syna zabiły głośno. Wtedy mężczyzna uklęknął przed nią i przycisnął drżące, suche dłonie do jej ust. To ty mi wybaczasz. Szukałem cię, przysięgam. Goście zaczęli szeptać. Dziennikarze bazgrali coś w zeszytach, nagrywali komentarze na dyktafony, robili zdjęcia i filmy. Irena trzęsła się ze złości. Podniosła bufiastą spódnicę i stanowczo rzuciła się w stronę pana młodego. Andrzej. Do diabła! Wszystko zepsułeś. W dniu naszego ślubu klęczysz nie przede mną, ale przed jakąś żebraczką. Zhańbiłeś nas. Irena, uspokój się. Powiedział stanowczo Andrzej, przytulając matkę do siebie. Nosisz moje dziecko, więc znoszę twoje wybryki. Ale tego już za wiele. Nie martw się o dziecko. Świadek nagle podniosła głos. Ona nie jest w ciąży. Certyfikaty, które przyniosła ci ze szpitala, są moje. Pomogłam jej cię odebrać, a ona wytarła o mnie swoje stopy. Dobrze, że to już koniec. Irena spojrzała na przyjaciółkę z przerażeniem. Monika zasalutowała jej szklanką soku. Bogatowa za późno zorientowała się, że jeśli zbyt długo patrzy się na konar, na którym się siedzi, to on się odłamie. Irena runęła więc na ziemię. Cios był bardzo bolesny. Starając się nie stracić panowania nad sobą, Andrzej spojrzał na byłą narzeczoną. Mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, że ślubu nie będzie. Irena rozejrzała się. Niektórzy otwarcie się z niej śmiali. Inni kręcili głowami i patrzyli na nią osądzająco. Mam was gdzieś! Krzyknęła. Znajdę sobie lepszego i bogatszego męża.
I bez matki, bez grosza. Panna młoda uciekła. Stanisław machnął ręką, skoro bankiet opłacony, to może uczcimy inne wydarzenie? Otwarcie restauracji i zjednoczenie prawdziwej rodziny. Andrzej skinął głową i spojrzał pieszczotliwie na matkę. Nie mógł uwierzyć, że jeszcze przed nim stoi. Anna wstydziła się uwagi ludzi i swojego wyglądu. Patrzyła w podłogę. Jednak jej syn wziął ją za rękę i poprowadził do restauracji jak królową. Dla niego była królową. Później młody biznesmen Andrzej Kowalski zdradził tajemnicę swojego dzieciństwa. Opowiedział dziennikarzom o tym, jak los rozdzielił ich z matką. Wiele lat temu Anna straciła męża. Została sama z długami ojca, który popadł w duże tarapaty i małym dzieckiem na ręku. Później w jej życiu pojawił się Jerzy. Był bogatym mężczyzną. Wydawał się być zakochany w Annie, adorował jej syna. Po ślubie wszystko się zmieniło. Mężczyzna zaczął wyładowywać swoje złe humory najpierw na żonie, a potem na dziecku. Anna starała się to znosić, myśląc, że ona to wytrzyma, a Andrzej będzie miał szczęśliwe życie i porządne wykształcenie. Ale pewnego dnia Jerzy wrócił z pracy bardzo pijany. Gdy zobaczył pasierba, wziął go na wychowanie. Anna zrozumiała, że wychowując go, mężczyzna miał na myśli bicie go. Andrzej płakał, gdy ojczym ciągnął go na górę do pokoju. Wołał mamę, opierając stopy na podłodze. Wtedy Anna nie mogła już tego znieść. Mogła znieść wszystko, tylko nie łzy syna. Kobieta wleciała za nimi do pokoju. Nie dotykaj mojego syna. Przestań! Zażądała, wyrywając Andrzeja z ramion męża. Kiedy napotkał opór, rozzłościł się jeszcze bardziej, powinnaś całować moje stopy. Poślubiłem cię z dzieckiem. Twoje potomstwo je mój chleb. Śpi pod moim dachem. Chcę, żeby wiedział, kto tu rządzi. Ryknął Jerzy. Chwycił chłopca za włosy, przyciągając do siebie. Andrzej krzyknął i zdołał ugryźć ojczyma w rękę. Anna szybko schowała dziecko za plecami. Zabiję cię! Wysyczał Jerzy. Anna nie pamiętała dokładnie, co działo się dalej. Kazała Andrzejowi uciekać. Rzuciła się na męża. Na skraju schodów doszło do szarpaniny. Kobieta odepchnęła męża od siebie, a ten runął głową w dół schodów. Jerzy wyszedł z tego ze wstrząśnieniem mózgu i siniakami. Tyle, że przestępstwo nie zostało mu wybaczone.
Mężczyzna wykorzystał swoje pieniądze i koneksje, by wsadzić Annę do więzienia. Pasierbicę umieścił w domu dziecka. Jerzy zadbał też o to, by matka i syn nigdy się nie odnalezieli. Wysłał Andrzeja do sierocińca w innym mieście i pod innym nazwiskiem. Tyle, że jego plan nie wypalił. Po latach syn i matka wrócili do miejsca bliskiego ich serkom. Odnalezieli się niedaleko restauracji, którą Andrzej nazwał Szkarłatne Żagle. Zdarza się w naszym życiu, że chciwi i podstępni ludzie idą na całość, byle tylko osiągnąć swój cel. Nie liczą się z uczuciami innych. Stawiają pieniądze i sławę ponad relacje międzyludzkie. Niestety, nie zawsze jest możliwe zbadanie i zdemaskowanie ich podstępnych planów, jak to miało miejsce w naszej historii. Mamy nadzieję, że Andrzej znajdzie życzliwą i sympatyczną towarzyszkę. Los go nie rozpieszczał, rzadko obdarowywał prezentami. Na wszystko, co miał, zapracował ciężką pracą. Tacy ludzie zasługują na szczęście.